Siemandero, z tej strony Darmusak i dzisiaj lecimy z obiecywaną bitewką na dziesiątce japońskiej niszczyciel HO-RI 3. Jakiś czas temu zapowiadałem, że został mi właśnie jeszcze tylko on do ogrania i do sprawdzenia w bitwach, także dzisiaj właśnie zabieramy się za ten pojazd. Jeśli chodzi o konfigurację, w momencie kiedy go wkładamy, już tutaj nie ma żadnej zmiany, działa po prostu to, co jest, jest w konfiguracji topowej. Z podstawowych informacji uszkodzenia na strzał to jest 700, czyli o 50 więcej niż w przypadku dziewiątki, penetracja 305, ładowanie 15,3, średnie uszkodzenia na minutę to 2745, celność bardzo fajna 0,34, czas celowania 2,5 sekundy, też moim zdaniem nie jest źle. Jeśli chodzi o pancerz, słuchajcie, to jest dosyć ciekawa sytuacja, dlatego że porównując go do takiego przeciwnika, który siedzi też na HO-RI 3, to w wersji takiego pancerza online na żywo macie tutaj zaznaczone w tej chwili pociski takie podstawowe, czyli kadłub przebijacie bez problemu, wieżyczka 58% szans. Znaczy wieżyczka, nadbudówka. Nadbudówka ma 300 mm, więc tutaj wszystkie pociski, które będą miały penetrację poniżej 300 mm, będą <laughs> miały naprawdę duży problem z przebiciem. Tutaj widzicie, te podstawowe pociski mają 305, w zależności od tego, jak Wam wylosuje, no to przebijecie bądź nie. Ale wystarczy, że przerzucicie się na pociski premium. Oczywiście nadbudówka robi się cała na zielono. Ale porównajmy, słuchajcie, sobie to jeszcze do czołgu ciężkiego. Na przykład niech to będzie obiekt 200, 260 i zobaczmy, jak to wygląda w tej sytuacji. Tutaj mamy APCR-ki jako podstawowe, penetracja 260 i zobaczcie, nadbudówka jest na czerwono. Kadłub przebijamy, nadbudówki nie przebijemy, mamy niecałe 3% szansy, ale wystarczy, że zmienimy sobie na hity i automatycznie nadbudówka robi się zielona, tak samo jak i kadłub, czyli tutaj bardzo ważnym elementem będzie dobór odpowiedniego pocisku z odpowiednią penetracją do tego, żeby właśnie tą nadbudówkę przebić. Natomiast jeśli chodzi o kadłub, to tutaj nie ma się co wysilać, na zielono można ładować, więc jeżeli on będzie stał gdzieś za jakimś nasypem, za kamieniem, no to może stawiać pewnego rodzaju opór i problem w rozbiciu go, ale jeżeli gdzieś go złapiemy na takiej przestrzeni, że chociaż trochę tutaj będzie wystawała ta górna płyta, no to wtedy w górną płytę walimy i wszystko wchodzi. No dobra, słuchajcie, zagrajmy dwie bitewki i sprawdźmy go w bitwie. No i rzuciło nas, słuchajcie, na mapkę Lakeville. Bitwa w trybie standardowym, losowanie, no wiadomo, że dychy, ale i również dziewiątki. No i teraz sytuacja jest troszkę problematyczna, ponieważ jeśli chodzi o opuszczanie działa, to zobaczcie, wygląda to w ten sposób. No i teraz pytanie, gdzie by się tu udać, ażeby właśnie spróbować coś fajnego zrobić. Jechanie pod ostrą górkę nie ma sensu, bo nie opuścimy tak lufy, żeby wystawić tylko nadbudówkę i sobie tutaj elegancko strzelać. Musimy szukać właśnie jakichś takich troszkę łagodniejszych wzniesień, tak żeby móc właśnie wykorzystać tych parę stopni opuszczania tutaj działa. Patrzę sobie w tamtą stronę. Arta miała dobry pomysł, żeby sobie tak tutaj walnąć na ślepo. Nie powiem, że nie. Bo jest to miejsce, gdzie bardzo często właśnie ustawiają się niszczyciele. Ponieważ w mieście na razie nie za wiele widać, to ja tam sobie może jednak podjadę do miasta i spróbujemy tam może kawałeczek podjechać jeszcze głębiej, tak żeby coś przebijać, bo widzę, że druga flanka no, może mieć tutaj za chwilę problem, bo tam się dosyć sporo tych czołgów zebrało. Ale i tu w mieście widzę też przeciwnik dopisuje, więc no cóż, jedziemy, spróbujemy tutaj trochę powalczyć. No dobra, powoli dojeżdżamy i teraz tak, tam był super koń i też leopard. Nie no, po prostu jak... <laughs> Słuchajcie, ja wiem, że to jest, kurczę, może z mojej strony przegięcie, ale dlaczego ja muszę czekać do zbiegnięcia się celownika do końca? No, jak widzę, jak inni strzelają, jak grają, to wyjeżdżają, bach, i trafiają. A u mnie za każdym razem, kiedy ten celownik nie jest zbiegnięty, po prostu no nie ma opcji. Już mnie to tak zaczyna irytować, ach, że nie wiem, po prostu jakiś dramat. O, tutaj widziałem przez chwilkę, być może była szansa, żeby właśnie tego Fosza dupnąć, ale spróbujemy w takim razie też tutaj zadziałać na Skodę.
Która się chowa tu, ale spróbujemy. Wydaje mi się, że weszło. Tak, ładnie weszło. I skodziawy nie ma. Na tamtej flance sytuacja dosyć dziwna, bo tam Batchat chyba przeleciał po prostu slalomem między tymi naszymi czołgami, bo cała reszta się tam dopiero wylewa. Dobra, Conqueror się cofnął pod naszym naporem tutaj. Ja spróbuję sobie, słuchajcie, zająć teraz jakąś taką dogodniejszą pozycję, żeby nie być też tutaj wystawionym zbytnio na ostrzał z boku. No i przydałoby się, żeby oni się tu troszkę chociaż cofnęli. Ale to będzie chyba tylko takie moje pobożne życzenie. Dobra, teraz kawałek go widzę. No, słuchajcie, wiem, że to nie jest za dużo hapsa, ale w tej sytuacji liczyła się lufa. Foch 155, no potrafi sporo nabruździć. Dobra, tam mam nadzieję, że tym Conquerorem ta esetka jakoś sobie powinna poradzić. A jeśli nie, to trzeba będzie zaraz tam pomóc, tylko zanim pomogę, jeszcze cholera, jej nie widzę, muszę tutaj przyspieszyć trochę temat. Arciocha strzeliła, a tu jeszcze AMXior, AMXior, AMXior. Dobra, pędzimy, pędzimy. No, Foszu, ty mnie tutaj nie zasłaniaj tego gościa. Nie przebito. <laughs> Kuźwa, no serio? <laughs> To są jakieś jaja. Dobra, nie to nie. Nie to nie, łachy bez. Dobrze, za 764 w garnuszek weszło. Foch już teraz powinien gościa dobić. A ja tutaj jeszcze może zdążę sieknąć Arciochę. Arciocha strzeliła, więc mam trochę czasu, żeby podjechać.
No, ktoś jej ładnie już tutaj dupnął. No, ale ja już ją wykończę. No dobra, słuchajcie, taka to była bitewka. No, raczej cienka, powiedziałbym. Idziemy do garażu. Ok, wróciliśmy do garażu. Mamy trzecią klasę, mamy ogień skuteczny. Jeśli chodzi o wynik na tle drużyny, no to tak raczej powiedziałbym, no kiepsko, tak jak wspomniałem, bardzo kiepsko. Mamy szóstą pozycję, jeśli chodzi o zadane uszkodzenia. 2142, 3 pojazdy zniszczone, więc 3 lufy na nasze konto. Delikatny zarobek, natomiast bitewka 6-minutowa. Gdzie te bitwy to trwały po 14, prawie 15 minut. Teraz już takich bitew nie ma. To jest słabe. No dobra, słuchajcie, zagrajmy sobie jeszcze drugą bitwę. Ja tutaj wezmę sobie jeszcze na dosyłkę dyrektywę i lecimy z bitwą numer 2. No i mamy mapkę Murowanka. Losowanie tym razem na same dychy i po dwie arciochy na stronę. Tak sobie myślę, że ja spróbuję tutaj w prawą stronę pojechać, tam maksymalnie do linii 1 i spróbuję podjechać tam w takie domki. Może to będzie dobra, dobra miejscówka dla mnie, to się okaże. Troszkę obawiam się tych artylerii, bo są dwie, a ten pojazd, no jak sami widzicie, tak jak cała ta gałązka tych niszczycieli, jest dosyć, powiedziałbym, podatnym celem na artylerię. No ale zobaczymy, słuchajcie, na razie tutaj sobie podjeżdżam. No dobra, cały czas jeszcze jadę, jadę, jadę. Pojechałem takim większym łukiem, no ponieważ nie jest to demon prędkości, więc myślę, że na bitwę zdążę dojechać, a bycie wyspotowanym wcześniej nie byłoby dla mnie korzystne ze względu właśnie na te dwie arciochy, bo zakładam, że one mogłyby się na mnie skoncentrować. Mamy tutaj Minotauro wyświecone. Spróbujmy tak przejechać, żeby nie złamać drzewka. I spróbujmy wjechać tutaj za ten budynek, ale tak, żeby chociaż może... Ach, szkoda, że się cofnęli. Bardzo, bardzo szkoda. Ale ten mnie tu wyhaczył. No dobrze, zobaczmy w takim razie, co my tu będziemy mogli zdziałać. Spróbujmy się z Badgerem. Mam go tutaj złapanego na gąsce, <laughs> znaczy krytyczne uszkodzenia. Totalna lipa.
M60 też do mnie strzela. No tutaj ładnie weszło. Za 761, czyli powyżej średnich losowań. Przypomnę, że tutaj na tym dziale mamy 700. Pięknie, Badgerka nie ma, zobaczcie. Drugi strzał 571. Badger wysłany do domu. Podjedźmy wyżej i zobaczmy, to też uda się tutaj teraz zdziałać. Nie wiem, jak wygląda, słuchajcie, tutaj ta część mapy, bo póki co to tutaj, kurczę, nikt nie pojechał, a może tu siedzą arty. Trzeba to, słuchajcie, zbadać koniecznie. Dobra, ten jest rozwalony. Zjedźmy trochę niżej, żeby gdzieś tam w bok nie dostać. Jedna arciocha, proszę bardzo, dostała. Druga arciocha też jest. No widzicie, te arciochy jednak sobie tutaj spokojnie siedziały i czekały na rozwój wydarzeń. Zakładam, że jeszcze tam gdzieś teraz mogą być jakieś niszczyciele, ale widzę, że tutaj ten lajcik, ten T100LT trochę się rozszalał. Trzeba by było trochę tutaj gości przymknąć. Dobra, TVP tam podjechał, ale on już jest na dosyć mocnym ogryzku. No, ty gościu, wyjedziesz tu? Serio? <laughs> O mamo, to było niezłe. To było naprawdę całkiem spoko. No, mamy jeszcze, słuchajcie, trochę niszczycieli. Więc trzeba jeszcze mimo wszystko uważać. Ale wjedźmy sobie, o właśnie tu. Przycelujmy. O, tutaj mogę mieć problem z przebiciem, więc może tutaj by się coś jeszcze tego STRV-ka nie bardzo. Dobra, spróbujmy się z tą E3. Aha, nieprzebita. Z boku gdzieś jeszcze tutaj był, widzę, EBR-ek na minimapce. O, STRV już nie ma. Ja bym chciał tą E3 tutaj, wiecie, O, teraz dobrze stoi. 822, bardzo fajny strzał. Jest na gąsce. I jeszcze w bok, udałoby się w bok. Już się nie uda, bo już tutaj moja ekipa E3 załatwiła. Dobra, zostaje Rinoceronte i Grill. Chyba już nawet nie zdążę dojechać, żeby jakiś tam strzał oddać. Kolejna bitwa super szybka. Podejrzewam, że tam wyjdzie, nie wiem, z 5 minut może. Ale uszkodzeń zadane więcej niż na poprzedniej, więc jest dobrze. Jest ok. Jadę, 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 pędzę, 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 MC, pędzę, w której ręce. Czy zdążę? Nie zdążę. Słuchajcie, nie zdążę. Tam już tak go obsiedli, <laughs> że niestety będzie po gościu. Tak jest. No dobra. 15 do 5. Taki wynik. No idziemy do garażu, zobaczymy, co tam się udało uzbierać. No i jesteśmy z powrotem i mamy trzecią klasę, mamy strzelca wyborowego, no i standardowo ogień skuteczny. Jeśli chodzi o wynik na tle drużyny, to już jest lepiej, to jest trzecia pozycja. Zobaczcie, Leopard i Early rozegrały naprawdę fajną bitewkę. No ja zadałem 3300 uszkodzeń, dwa pojazdy zniszczyłem, także uważam, że też w sumie nie jest źle przy takiej szybkiej bitwie. 18 tysięcy zarobione, no bitwa trwała 6 minut, 6,5 minuty niecałe. Także tak się, słuchajcie, to prezentuje. No i teraz szybkie podsumowanie. Pojazd, jeśli chodzi o działo, penetrację, zadawane uszkodzenia, bardzo fajny, podoba mi się, nie powiem, że nie. Troszkę niepokoi mnie właśnie ta łatwość przebijania tutaj kadłuba, ale nadbudówka, przynajmniej teoretycznie, dobrze ustawiona, może spowodować pewne problemy. Czy jest to pojazd naprawdę taki super i który w tej chwili byłby teoretycznie najlepszy w tych wszystkich niszczycielach 10. poziomu? Prawdę mówiąc, na tą chwilę, na ten moment nie mam jeszcze takich odczuć, ale może to wynika z tego, że jeszcze aż tak dobrze tego pojazdu nie ograłem. Muszę może jeszcze nim trochę więcej pograć, ale aż takim optymistą co do tak fantastycznych walorów tego niszczyciela chyba jednak nie jestem. Nie mówię, że jest zły, bo nie jest, ale czy jest wybitny?
No, mam tutaj pewne wątpliwości. O, pokończyły mi się rezerwy, dobra. Natomiast słuchajcie tak, jeśli chodzi o całą gałązkę niszczycieli, to wydaje mi się, że fajna gra i fajna zabawa zaczyna się od dziewiątki i dziesiątki. Te wcześniejsze wszystkie niszczyciele, no, ocena moja jest raczej, powiedziałbym, średnio kiepska. Natomiast dziewiątka, dziesiątka już dają trochę fanu, aczkolwiek w przypadku dziewiątki zmiana działa na to topowe spowodowała to, że mam trudniejsze losowania, tak przynajmniej to zauważyłem i tak to oceniam. Przez co te bitwy są trochę trudniejsze, no i jakby wymagają więcej kombinowania ode mnie. Dziesiątka z racji tego, że dziesiątka ma jedno działo, tutaj już, że tak powiem, żadnej kombinacji z parametrami nie będzie. Mamy po prostu określoną konfigurację. Więc to granie wydaje mi się być póki co przyjemne. A jak będzie później, no to zobaczymy. Co do ogólnej oceny niszczycieli, no słuchajcie, jeżeli ktoś gra dosyć intensywnie, no to można te niszczyciele robić właśnie pod kątem HO-RI 3, ponieważ tak jak wspomniałem wcześniej, ten niszczyciel jest pozytywnie oceniany przez niektórych dobrych graczy. Czy w każdych rękach on będzie dobry? Raczej nie sądzę. Tutaj, tak jak wspominałem, duży kadłub przodu jest dosyć dużym minusem tego niszczyciela i nadbudówka, która też nie daje stuprocentowej pewności, że nie będziemy przebijani. Także HO-RI 3 można spokojnie robić, chociażby po to, żeby po prostu mieć go w garażu i jak będzie trzeba na jakieś drużynówki czy klanówki, to go wtedy po prostu wyciągać, jeżeli dowódca stwierdzi, że potrzebuje akurat takiego niszczyciela. No dobra, z mojej strony to wszystko, trzymajcie się i do następnego. Cześć!